Witajcie, dzień dobry, witam na kanale Kierunek Zdrowie i zapraszam Was dzisiaj na bardzo zdrową i oczywiście też smaczną sałatkę, którą można bardzo szybko i bardzo prosto przygotować. Ma niewiele składników, ale za to są mega, mega zdrowe. Jabłka oczywiście każdy wie, że są zdrowe i że powinno się jeść szczególnie, gdy mamy swoje polskie, sezonowe. Wtedy mają najwięcej witamin i jest też takie przysłowie, że jedno jabłko dziennie uchroni cię przed lekarzem. A słyszałam też takie wypowiedzi dietetyków, że powinno się jeść dwa jabłka dziennie, jedno rano dla urody, a wieczorem drugie dla zdrowia. Także jabłek nie unikajmy, jedzmy jak najwięcej i przy każdej możliwej okazji. Są też orzechy włoskie, które są kaloryczne, ale większość tłuszczów, które zawierają, to są nienasycone kwasy tłuszczowe, czyli te, które pomagają nam nie dość, że schudnąć, pomagają na nasze serce, na układ nerwowy, bo one właśnie też bardzo wspomagają oczy, pracę mózgu. Są po prostu bardzo, bardzo zdrowe. To każdy wie, natomiast to, co jest trochę niedoceniane w naszej diecie i czego jest chyba trochę za mało, o czym zapominamy, to jest właśnie seler naciowy, który jest wspaniałym warzywkiem do chrupania, na przykład z jakąś pastą fajną, zdrową. Można go użyć właśnie do soków albo do sałatki i bardzo fajnie pasuje z jabłkiem, dlatego dobrze jest łączyć, wydaje mi się, że to połączenie smakowe, seler, jabłko i jeszcze jabłko i orzechy włoskie jest bardzo fantastyczne i bardzo smaczne i dlatego właśnie w tej sałatce znajdzie się również seler naciowy. A co on dokładnie zawiera? W selerze znajdziecie potas, cynk, żelazo, magnez, miedź, witaminę E, czyli witaminę młodości, dzięki której będziemy mieć mocniejsze paznokcie, lepsze włosy i lepszą skórę i beta-karoten. Oprócz tego seler ma właściwości przeczyszczające, moczopędne i oczyszczające, dosyć silne oczyszczające właśnie właściwości, dlatego warto jeść jak najczęściej albo pić w sokach, właśnie w połączeniu z jabłkiem, które też ma właściwości i przeczyszczające, i moczopędne, i oczyszczające z toksyn. Także to jest super zestaw.
Potrzebne nam będą jabłka, seler naciowy, rodzynki, kilka orzechów włoskich. Namoczyłam też tak 4 orzechy, czyli 8 takich połówek, które nam się przydadzą później do sosu. I u mnie ta sałatka będzie podana na liściach szpinaku, ale może być sałata, może być rukola, może być jakaś inna sałata, jaką lubimy.
Mamy już tutaj listki szpinaku. Na to układamy jabłko. Kawałek jabłka zostawiłam, bo ono nam się przyda do sosu. Teraz seler naciowy. Posypujemy i co jeszcze? Rodzynki. Trochę do smaku rodzynek, bo one też tutaj bardzo pasują. Tylko tak, żeby troszeczkę osłodzić. I orzechy. I robimy sos. I sałatka gotowa. No, teraz jedziemy z sosem, bo pamiętajcie, że zawsze trzeba zrobić sos samemu w domu. Nigdy nie można kupować tych sklepowych, jeżeli mamy, oczywiście chcemy zdrowo jeść. Więc co dajemy? Oliwę z oliwek, 4 łyżki, 5 może dam, zrobię trochę więcej. Ocet jabłkowy. Octy nie są zdrowe. Żaden ocet nie jest zdrowy poza jabłkowym, natomiast jabłkowy ocet jest naprawdę bardzo zdrowy. To jest ocet, który sama robiłam w zeszłym roku i on ma zupełnie inny smak niż te octy sklepowe. Pięknie pachnie, tak naprawdę kwaskowato fajnie. Natomiast starajcie się kupić, jeżeli nie macie własnego octu, starajcie się kupić jak najlepszy ten ocet jabłkowy. I w ogóle najlepiej jest dodawać ocet jabłkowy właśnie do sałatek. Dam 2 łyżeczki tego octu. Teraz dodam kilka łyżeczek wody. I też to na przykład będą 4. Wszystko później można jeszcze dodać i do smaku sobie doprawić. I teraz tak, mam tutaj ćwiarteczkę jabłka, pokroję ją i chcę ją też zmiksować w tym, żeby ten smak był taki pasujący do tej sałatki. I teraz tak, orzechy namoczone. Namoczone miałam wcześniej orzechy, żeby nam się łatwiej zmiksowały, żeby były namoczone. Ja zaczęłam je, tak naprawdę namoczyłam je zaraz przed zaczęciem, przed zrobieniem tej sałatki. Czyli nie moczyły się długo. I teraz tak. Bazylia suszona. Dam też troszeczkę świeżych liści, kilka. Nie kilka, 2, 3, może nie tak dużo. I zioła włoskie.
Już po prostu ja lubię dodać zioła. Zioła też podobno bardzo poprawiają trawienie, wspomagają te procesy trawienne i warto. I troszeczkę soli. I listki bazylii. 3 takie listki dodam. Jak ładnie pachną. Miksujemy. Wyszedł mi taki trochę gęsty ten sos, a jeżeli chciałabym mieć konsystencję rzadszą, doleję jeszcze trochę wody, jeszcze kilka łyżek. W smaku natomiast jest bardzo smaczny. Tyle sosu mi wyszło. To jest spokojnie na jakieś 3-4 sałatki. Jeżeli nie wykorzystamy dzisiaj wszystkiego, to zostawimy sobie w lodówce i możemy zjeść w ciągu kilku dni. Tak naprawdę to do tygodnia nawet można trzymać taki sos. Jest bardzo smaczny, bo jest właśnie wyczuwalny aromat orzechów i jabłka. Jest mocno jabłkowy ze względu też na ten ocet jabłkowy, ale i na dodatek jabłka. I nie jest taki bardzo rzadki, tylko właśnie jest taka gęstsza trochę konsystencja. Ja lubię takie sosy do sałaty. Dla mnie to jest bomba, nie tylko witaminowa, ale również smakowa. Naprawdę smakuje mi ta sałatka i szczególnie ten zestaw, to połączenie właśnie z selerem naciowym. Nie zapominajcie o istnieniu tego wspaniałego warzywa i jak tylko możecie, komponujcie razem z różnymi przepisami, albo w sokach, albo w koktajlach, albo właśnie w sałatce, bo seler naciowy ma bardzo dużo właściwości i szkoda by było z nich nie skorzystać, prawda? Życzę Wam bardzo smacznego, bardzo udanego dnia i pysznej sałatki, jeżeli skorzystacie z tego przepisu. Zapraszam po więcej filmików, zapraszam na stronę mojego bloga. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to też zapraszam do subskrypcji albo do polubienia wideo, jeżeli Wam się podobał filmik. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!